Nie no, kuźwa, nie mogę, no. Jeszcze jedno podejście, jeszcze jedno podejście. Jeszcze jedno podejście, luz i wtedy będę myślał. Okej. Wtedy będę kończył jak coś. Robimy tak. Jak zrobię tak, to zostanę nadal lód, tylko jeden taki, no właśnie. Może ja bym chciał skopiować to w tej chwili. 3, 4, 5. I teraz tak. I biję po 2. I czy teraz ja dobrze myślę, czy nadal źle myślę? Że kuźwa nadal źle myślę. I teraz usuwamy tego w takiej kolejności. Łup, łup, gdzieś tam. Nice. Teraz usuwamy tego. Cyk, to bije za 1. Źle myślę chyba, bo nic mi to nie da, nie? 1, 2, 3 i najpierw zabiję siebie, później jego nie zabiję. Dobra.
Twoja genialna broń nie może się równać z moim prymitywnym umysłem. Wróć znaczy na odwrót.
Dobra. Udało się. O ja pierdzielę.
Nic nie szkodzi. W końcu w nauce nigdy nic do końca nie wiadomo.
I dobra, zróbmy tak, w tenże sposób. Spróbujmy coś tam. Co mi to by miało dać? Cyknę tak. I cyk! I poszło. Szczerze to mogę teraz walnąć tak, ale nie. Cyknę tak. Stówka. I dwie stówki. A teraz to już jesteś pazerna.
Ach, dzięki.
Zrobię tak. Kuźwa, no najgorsze jest to, że to fajnie, tylko że on zginie. A, ale jest okej chyba, bo ja zrobię tak, a on ma cały czas furię, nie? Mi się wydaje, że on nie atakował ani razu. Chyba. Tak! O! Fuck you! Żyję! O mój Boże! O, wyszło! A, co za bullshit.
Nic.
Dobra.
Nauka rozwija się dzięki błędom.
Okej, robimy tak, cyk.
Jest nieoceniony.
Dobrze. To teraz tak. Kopiujemy najpierw. Teraz tak. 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 To sobie zgarniemy. 9, dobrze. Będzie tyle, ile trzeba. Zmieściło się na łapie. Wspaniale. Kopiujemy tego. Dzięki temu ten kosztuje 1. I teraz już tak. Biorę pierwszy. Kopiowanko. Stawianko. Pierwszy. Cyk. 9. Drugi. Kopiowanko. Ustawianko. Elo. Załatwione jest. Są dwa. Dobra, więc teraz mogę działać dalej. Mogę podwoić sobie skopiować. Potrzebuję kopiować? Nie, nie potrzebuję. Czyli mogę sobie już na spokojnie zrobić tak, tak i cyk.
Okej. Mogę teraz wziąć, mogę sobie manę. Cyk. Skopiować babeczkę. Pięknie. Zgarnąć babeczkę. No w razie czego wezmę tego sobie rzucę. Robimy tak. Cyk. Okej, działa. Cyk. Cyk. Nawet o jeden za dużo. Cyk. Kopia. Kopia. Cyk. Czy ja dobrze wyliczyłem? Teraz za 4. No pięknie! Fuck yeah! Ja pierniczę, ile to zajęło czasu. O kuźwa. O, tragedia jakaś. Czy to jest koniec tego skrzydła? Nie. O.
Jest ideałem. Poza mną. To moja największa wada.
Czyli tak. Cyk. Poszło. Teraz robimy w ten sposób. Tego ziutka kładziemy na przykład tutaj, zjadamy tego. Jest ok. To nie. Teraz kładziemy tę anomalię. Rzucamy oczywiście tak. To sobie dajemy temu na przykład. To jeden wujko mu damy, byle miało gościu tyle, ile trzeba życia. Tu robimy tak. Coś się obawiam, że on teraz się odpali, ten ziutek. Wtedy, kiedy nie powinien. Mam nadzieję, że się nie odpala w trakcie spela. No i sprawdźmy. 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 9, 10, 11. Ha! Fuck yeah!
Część mojego planu. Tak mi się wydaje. Ciągle go tworzę.
Nie, szok. Wow, naprawdę. O ja pierdzielę. O!